I oto ona, i oto ona. To wszystko dla honorowego pogromcy trzeciego pogromu Wichra.
Było bardzo, bardzo fajnie. Pogoda dopisała, ciepło. To bagienko też było ciepło. Także sama przyjemność i ja osobiście to też traktuję jako odpoczynek tutaj, relaks po organizacji swojego biegu. Nawet sam podpatrywałem, co Sławek jeszcze może coś nowego wymyśli. Chyba nawzajem się podpatrujemy, żeby wykorzystać możliwości, jakie daje teren, bo nie stać nas przy budżecie, jaki mamy, budować jakichś tam przeszkód sztucznych, jakichś rusztowań, prawda, drabin, kurcze, jakichś wykopów robić. Więc musimy wykorzystać to, co dała natura na maksa i myślę, że to nam się udaje. Zresztą charakter tych biegów chyba też sprawia, że to jest słuszny kierunek. I inni niech się bawią, jeżeli to robią gdzieś na lotniskach, na jakichś tam torach, łąkach, no to tam trzeba budować, prawda, jakieś tory. To są zresztą inna grupa osób, która będzie chciała brykać po tych drabinach, prawda? A tutaj bardziej się taplać w błocie i myślę, że tam każdy coś dla siebie w naszym kraju znajdzie. A my tu jesteśmy przyjaciółmi i doskonale się nawzajem uzupełniamy, nie zazdrościmy sobie, tylko cieszymy się z naszych sukcesów nawzajem.
W którą stronę powinien pójść teraz rozwój biegu Sławka?
Jest problem organizatorów również innych, nie tylko Sławka, bo biegacze przyjeżdżając za rok, szczególnie na biegi o takim charakterze, oczekują czegoś nowego jeszcze, jakiejś niespodzianki, prawda, nowego miejsca, nowej przeszkody, jakiegoś innego poprowadzenia trasy. No, ten teren ma ograniczenia w końcu, ile można wymyślać, prawda? Coś nowego. Na razie udaje nam się zaskakiwać co roku biegaczy i pewnie tak będzie za rok. On już osiągnął pewien poziom, ma swoją renomę i teraz tylko tak trzymać, myślę. A te drobiazgi będą nam uprzyjemniały, które wymyślimy, które wprowadzimy w życie, będą uprzyjemniały nam te kolejne edycje.
Trasa w Lublińcu jest zupełnie inna, ta jest bardzo ciężka. Wody jest dużo, ale jest bardzo dużo jest takiego brei takiej, brei i krzaków, także jest bardzo ciężka trasa wymagająca, gdzie o biegu nie możemy nic mówić o biegu, to jest raczej takie człapanie.
Bardzo fajny bieg, urozmaicona trasa, naprawdę jest co podziwiać. Główną zaletą tego biegu jest to, że są kibice na trasie. To jest niesamowite, bo w tego typu biegach raczej kibiców się nie spotyka. Super, naprawdę super impreza. No z bólem serca mówię, że Atrakcyjniejsza niż katorżnik bieg mojego klubu. No ale cóż, robił to były gromowiec Sławek Wicher, no cóż, także musiało być dobrze.
Drodzy Państwo, impreza by się nie odbyła, gdyby nie pan Sławomir Wiatr. Wielkie brawa i oklaski dla pana Sławka. Pan Sławomir wręczał pogromki, a my w ramach podziękowania bramę wrocławską. Jest to wejście do miasta.